Razem przeżyli 50 lat. Z tej okazji 8 parom z Wejherowa wręczono medale róży za długoletnie pożycie małżeńskie przyznane przez prezydenta RP. Wyróżnienia jubilatom wręczał prezydent miasta Krzysztof Hildebrandt.
Trzeba przyznać, że to są zawsze święta. Święta na pewno dla tych, którzy otrzymują te odznaczenia, ale i też dla nas, dla samorządowców. Pokazuje to, że rodzina, która jest największą wartością, potrafi być realizowana w sposób taki, że ma się za sobą długie lata wspólnej drogi. W tym wypadku jest to 50 lat wspólnego przeżywania różnych trudności, kłopotów, ale pokazania, że razem można. I z największą przyjemnością w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej odznaczam medalami róży, żeby dla nich też było to odczuwalne, że to jest wyjątkowe święto.
Podczas uroczystości prezydent Wejherowa pogratulował małżonkom. Nie zabrakło także wspólnego toastu oraz wspaniałego występu muzycznego.
Otwieram obrady 34. uroczystej sesji Rady Miasta Wejherowa.
27 maja w ratuszowej sali obrad radni spotkali się na 33. uroczystej sesji Rady Miasta Wejherowa z okazji 379. rocznicy powstania Wejherowa oraz 413. rocznicy urodzin założyciela miasta Jakuba Wejhera. Radni z tej okazji złożyli kwiaty przed pomnikiem Jakuba Wejhera. Podczas uroczystości odbył się także wykład okolicznościowy Michała Jelińskiego na temat historii wejherowskich kortów tenisowych, która jest niezwykle bogata.
Kiedy powstawała książka o historii wejherowskich kortów tenisowych, a powstawała dosyć długo, bo materiały były rozproszone, przekonaliśmy się, że Wejherowo to była jednych z pierwszych na Pomorzu ośrodków tenisowych, bo powstanie pierwszego kortu można datować pod koniec XIX wieku. Później bardzo aktywnie rozwijała się działalność na kortach po 1935 roku, kiedy przy ulicy Kalwaryjskiej powstał kompleks kortowy. Dodam, że wcześniej były cztery korty w różnych lokalizacjach, jedna przy Zamkowej, druga koło Starostwa, trzecia koło budynku Gerenta, czwarta koło dzisiejszego PCPR-u. A więc działalność zarówno w okresu międzywojennego, jak i powojennego była bardzo bogata i przez to Wejherowo wpisuje się na listę jednych z najbardziej znanych ośrodków tenisowych w Polsce.
Gościliśmy na kortach praktycznie wszystkich najlepszych tenisistów kraju, a apogeum popularności tego obiektu to lata 80., kiedy odbywał się turniej o Puchar Ziemi Kaszubskiej. W tej chwili korty funkcjonują w ramach obiektu dzierżawionego. Prowadzi go Lech Bińkowski, wychowanek tego obiektu, wychowanek wejherowskich trenerów. No i rozwijają się, prowadząc swoją działalność zarówno szkoleniową, jak i sportowo-rekreacyjną, promując jednocześnie obiekt, bo jest piękny. W ubiegłym roku ukazała się książka Historia wejherowskiego tenisa, która stanowi swego rodzaju źródło wszelkich informacji o wejherowskim tenisie i obiektach tenisowych w Wejherowie. Książka jest już dostępna w księgarniach, na stronie internetowej, można ją nabyć na kortach tenisowych. Okazało się, że w trakcie zbierania w ciągu 3 ponad lat materiałów, że wiele rzeczy umykało wiedzy mieszkańców Wejherowa o tym obiekcie, chociażby data dokładnego otwarcia kortów przy Kalwaryjskiej. A więc zachęcam do zapoznania się z niewątpliwie ciekawą historią wejherowskiego tenisa.
Na zakończenie, po wystąpieniach zaproszonych gości, odbył się koncert muzyczny.